Kobieta, która na półce ze swymi trofeami obok brązowego medalu olimpijskiego pochwalić mogła się Krzyżem Walecznych i Krzyżem Zasługi. Poznajcie wielką polską sportsmenkę Marię Kwaśniewską. Maria Kwaśniewska to jedna z największych polskich sportsmenek dwudziestolecia międzywojennego. 14 medali Mistrzostw Polski oraz ten jeden wyjątkowy brązowy medal w rzucie oszczepem podczas słynnych Igrzysk Olimpijskich w Berlinie w 1936. 23-letnia wówczas Polka w Berlinie przegrała tylko z Niemką. Medalistkom gratulował sam Adolf Hitler, a młoda Maria zapewne nie przypuszczała nawet, że zrobione wówczas zdjęcie zmieni życie nie tylko jej, ale i wielu innych ludzi. Wybuch II wojny światowej zastaje Marię Kwaśniewską we Włoszech na przygotowaniach do kolejnych igrzysk. Ta jednak decyduje się na powrót do kraju. Tu pomaga w transporcie rannych żołnierzy, działa w ruchu oporu, a jej mieszkanie w Podkowie Leśnej staje się schronieniem dla wielu Polaków i Żydów. Po wybuchu Powstania Warszawskiego całymi grupami wyprowadza i ratuje ludzi z obozu przejściowego w Pruszkowie, a pomagała jej w tym wspomniana już wcześniej fotografia z Hitlerem, przy pomocy której zwodzi zdezorientowanych SS-manów. Po wojnie Maria Kwaśniewska zdobywa jeszcze ostatnie Mistrzostwo Polski w rzucie oszczepem. Reprezentuje też kraj w kilku meczach koszykówki, jednak zbliża się już do końca swej kariery. Darzona wielkim szacunkiem, wielokrotnie odznaczana, Maria Kwaśniewska dopełniła swoich dni w 2007 roku w wolnej już Warszawie, gdzie spoczęła na cmentarzu Powązkowskim.